Thank you, bye.
Fernando is faster than you.
We keep on working. We do our thing.
Oh yeah, they call me Double Clue. 'Cause I don't go outside for nothing. No one is gonna make me leave this room. Oh no, they can't tell me nothing. No way. Say I'm being a fool. You get so out, I don't care about being cool. What's it to you?
Ring, ding, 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 ding.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym Grand Prix. No i jak widzicie, McLaren, Mercedes, McLaren. No i startujemy, startujemy z pole position, pole position, fantastyczna y, pierwsza pozycja. No i tutaj dosyć kiepski start, dosyć kiepski start i widzimy, że Sebastian Vettel, no i Raikkonen do nas dojeżdżają. Raikkonen, Raikkonen jest bardzo blisko, tutaj zajeżdżamy drogę. No i zobaczymy, gdzie Raikkonen jest, uderzył nas w Raikkonen. No i widzimy, że przednie skrzydło tam delikatnie ucierpiał Kimi Raikkonen. Y, tutaj jest bok w bok z Sebastianem Vettelem, BERT na pozycji drugiej, Vettel na pozycji pierwszej, y, można powiedzieć koło, koło, koło w koło, tutaj delikatny kontakt z Sebastianem Vettelem, no i jest pozycja pierwsza, jest pozycja pierwsza, więc bardzo dobrze, bardzo dobrze sobie na tym starcie poradziłem, chociaż start był dosyć taki słaby, ponieważ no jednak zaspałem, zaspałem delikatnie, no i, no i ci zawodnicy mnie po prostu wyprzedzili, a i tutaj delikatnie za szeroko, za szeroko delikatnie, no i oczywiście o kwalifikacjach sobie powiemy w trakcie wyścigu, a i tutaj delikatnie za szeroko, za szeroko, ci zawodnicy są bardzo blisko mnie, Raikkonen jest bardzo blisko, Grosjean, przepraszam, Grosjean jest bardzo blisko, no i tutaj Grosjean ucierpiał, Grosjean spadł niżej, Vettel na pozycji drugiej, bardzo ciekawie, bardzo ciekawie się zapowiada, samochodem jeździ się rewelacyjnie, e, odnośnie kasku, jeżeli mamy chwilkę czasu, nie wiem, co się stało, ale po prostu te kaski nie chcą mi się zmieniać, więc jeżdżę kaskiem Kimiego Raikkonena, jest to troszeczkę nie, nie na miejscu, wiem o tym, ale no niestety taka sytuacja, a nie inna, no i nie mogę nic z tym zrobić. E, w niedzielę, w niedzielę będę miał e, robiony komputer, w sensie będę miał format, ponieważ ten system coś mi padł i, i nie jest to najlepsze, dlatego też właśnie zrobię formata komputera, zainstaluję od nowa grę, save'a sobie zgrałem, mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie chodził, że save będzie chodził i że będzie wszystko w porządku, że będę mógł po prostu powrócić do tej kariery i że nie będę musiał zaczynać wszystkiego od początku, bo jak na razie kariera jest po prostu fantastyczna. Vettel jest bardzo blisko, Grosjean na pozycji trzeciej, Vettel jest bardzo blisko, ale jednak tutaj Vettel nie ma szans, jednak Vettel tutaj nas nie wyprzedzi. Sebastian Vettel w sesji kwalifikacyjnej pojechał także bardzo dobrze, był na pozycji trzeciej, no i o tej sesji kwalifikacyjnej powiem już niedługo. Grosjean na pozycji trzeciej, więc także tutaj Francuz bardzo dobrze. Myślę, że też zasługą jest start i tam naprawdę dosyć dużo się działo. Kimi Raikkonen stracił pozycję na rzecz Grosjeana oraz Vettela, więc tutaj Kimi Raikkonen jakoś Nie pokazał klasy. Oczywiście jest to spowodowane tym, że uderzył w nas w Raikkonen, tam Vettel bardzo blisko jest nas i tutaj praktycznie doszło do kontaktu, jeżeli w ogóle do tego kontaktu nie doszło. Jak widzicie McLaren, więc rozpoczynamy, rozpoczynamy już kolejne wyścigi właśnie tym teamem. No i on pięknie się mieni, fantastycznie to wygląda, bardzo mi się podoba ten, ten, ten bolid, chociaż ten przód, szczerze mówiąc, mam mieszane uczucia, może się do niego przyzwyczaję, jest taki po prostu opadający, fajnie gdyby on był ciut bardziej uniesiony, żeby było go troszeczkę bardziej widać, no ale dobra, jest jak jest, no i musimy po prostu się z tym jakoś pogodzić, ale bolid sam w sobie jest po prostu rewelacyjny i naprawdę jeździ się no, no cudownie, nie, nie mam żadnych zastrzeżeń, jest bardzo skrętny i to jest chyba najbardziej skrętny bolid z całej, z całej stawki Formuły jeden. Jeździ mi się dobrze Lotusem, ale tym bolidem także jest fenomenalnie, nawet nie wiem czy nie lepiej. No ale dobrze, przekonamy się o tym dopiero w kolejnych wyścigach. Schumacher, bardzo dobrze Schumacher wykręcił czas, wykręcił czas okrążenia najszybszy jak dotychczas, więc, więc tutaj Kimi, Boże Kimi, to Schumacher oczywiście całkiem, całkiem nieźle sobie poczyna na torze. Nie wiem, na której jest pozycji, nie jestem w stanie wam teraz tego powiedzieć, a nie będę włączał menadżera, e, czyli tego inżyniera naszego, e, ponieważ nie chcę tutaj zakłócać tej całej, e, całej fantastycznej wyścigowej atmosfery. Trzecie okrążenie, więc okrążenie, e, można powiedzieć, które rozgrzewa nasze opony i tutaj naprawdę, aj tam Vettel, Vettel był, widzicie, że tam jednak poślizg delikatny Sebastiana Vettela, więc Niemiec tutaj szaleje, po prostu szaleje Sebastian Vettel i tutaj na pewno jedzie na granicy przyczepności. Korzystając z chwilki czasu, chciałbym powiedzieć wam, jak wyglądała sesja kwalifikacyjna. Jeżeli chodzi o sesję kwalifikacyjną, to właśnie szkoda i żałuję, że jej nie nagrałem, ponieważ naprawdę była rewelacyjna i działo się tak dużo, że jeszcze nigdy w, w ogóle w całej odsłonie Formuły jeden dwa tysiące dwanaście, w całych tam czterech chyba latach kariery nie miałem, naprawdę nie miałem y, takiej sesji kwalifikacyjnej, ale poczekajmy chwilkę, Sebastian Vettel jest bardzo blisko i Sebastian Vettel od wewnętrznej, od wewnętrznej Sebastian Vettel, y, tutaj duża dawka systemu K E R S, tam Grosjean jeszcze atakuje, Grosjean jest bardzo blisko, ale Sebastian Vettel tutaj dosyć mała prędkość, dosyć mała prędkość, opóźniam hamowanie, kontakt z Sebastianem Vettelem, wynosi mnie delikatnie, wynosi mnie i tutaj Sebastian Vettel i Grosjean mnie wyprzedzają, y, tutaj Sebastian Vettel już jest praktycznie za moimi plecami, jest Sebastian Vettel, jeszcze Grosjean, Grosjean jest bardzo blisko, dojeżdżam do Romain Grosjean, ale tu jestem bardzo lewy, bardzo szybki zakręt, a i delikatnie ściąłem ten zakręt, bardzo niedobrze, ale jest tu, wciskam się od wewnętrznej i Grosjean popełnia delikatny błąd, za szeroko, jest Grosjean, jest Grosjean, tak więc fenomenalnie, fenomenalnie po prostu to zrobiłem i fantastycznie, tam po prostu wyniosło mój samochód niesamowicie i tak stało się pierwszy raz, ale poradziłem sobie, poradziłem, musiałem odpuścić po prostu gaz i hamulec, musiałem pozwolić, żeby ten bolid wytracił delikatnie swoją prędkość, tak więc jest naprawdę, naprawdę dobrze, pierwsza pozycja jak na razie i tam Grosjean naprawdę atakuje, naprawdę atakuje i to bardzo zaciekle.
Korzystając z chwilki czasu, będę mówił dalej o sesji kwalifikacyjnej, która była niesamowita i chyba tutaj chwileczkę czasu będę miał, także, także myślę, że mogę wam to spokojnie, spokojnie powiedzieć. Jeżeli chodzi o sesję kwalifikacyjną, było coś niesamowitego. Pierwsza część, czyli Q jeden, była przejechana na suchym torze, świeciło pięknie słońce, tak jak właśnie teraz i, i naprawdę odbywały się fajne, fajne zawody, dosyć, dosyć dosyć takie przewidywalne i naprawdę dosyć bezpieczne. A i tutaj w Grosjean, bardzo blisko Grosjean, bok w bok z Grosjeanem. No i zobaczymy, czy tutaj Romain Grosjean jest, Romain Grosjean już przede mną, ale tutaj muszę opóźnić hamowanie. No i czy to zrobię? Opóźniam delikatnie hamowanie. Bok w bok z Romain Grosjean, no i tutaj Romain Grosjean musi odpuścić, musi odpuścić Romain Grosjean. Tak więc właśnie A Q dwa, Q dwa było już bardzo interesujące. Wyjechałem najszybciej jak tylko się dało z boksów, ponieważ zaczęło delikatnie padać. Zaczął delikatnie padać deszczyk, był to deszczyk bardzo delikatny. No i dzięki temu yy, pojechałem, pojechałem fantastyczne okrążenie, ponieważ wyjechałem wcześniej, no i dzięki temu po prostu mogłem walczyć z zawodnikami z czołówki i byłem w tych dwóch częściach także na, chyba na pierwszej pozycji, nie, przepraszam, w Q dwa byłem na pozycji trzeciej. No ale stwierdziłem, że trzecia pozycja w Q dwa jest wynikiem dobrym i myślę, że tutaj naprawdę nie trzeba nic więcej. No ale w Q trzy i tutaj naprawdę zaczęła się walka, zaczęło padać i to dosyć ostro. No i wyjechałem, jechałem na slickach, na mokrej nawierzchni, zrobiłem pierwszy czas jeden dwadzieścia cztery z czymś tam, bardzo podobny do tego czasu, który jest właśnie teraz w wyścigu. Ale, ale oczywiście był bolid lżejszy, no i mogłem takie czasy kręcić. No i byłem... Przejechałem linię mety, miałem ten czas i potem mnie kilku zawodników wyprzedziło. Potem kolejne okrążenie po prostu zrobiłem tak rewelacyjnie, że aż się tego nie spodziewałem. Tutaj bardzo blisko Grosjean, jeszcze przerwę na chwilę. Aj! Grosjean, Grosjean, Francuz, obróciło jego samochód, więc Romain Grosjean tutaj ucierpiał, no i on spadnie daleko. On spadnie daleko, tak więc Sebastian Vettel wskakuje na pozycję drugą i Button na pozycji trzeciej. Fenomenalnie Jenson Button i Sebastian Vettel. Romain Grosjean tutaj yy, po prostu wyleciał, wyleciał z tego wyścigu, jest pewnie bardzo daleko. No i właśnie w sesji kwalifikacyjnej zaczął, pa-, zaczął padać deszcz dosyć ostro, walka z tymi zawodnikami była niesamowita. No i tutaj o dziesiąte sekundy po prostu wskoczyłem na pozycję, na pozycję pierwszą. Wyprzedziłem ich już praktycznie na mega mokrym torze, naprawdę ten bolid spisywał się już coraz gorzej, no ale udało się, musielibyście to zobaczyć, było naprawdę fantastycznie. No i cóż, szkoda, że tej sesji kwalifikacyjnej nie nagrałem, ale skąd mogłem wiedzieć? Skąd mogłem wiedzieć, że właśnie takie ciekawe momenty będą, że, że będzie walka bok w bok z zawodnikami, żeby te czasy jak najlepsze osiągnąć. No ale tak to właśnie było, no i, no i cóż, trzeba się z tym po prostu pogodzić, nie ma odcinka z, z kwalifikacji, może kiedyś się pojawi.
Tak więc wyjeżdżamy na prostą startową, wyjeżdżamy na prostą startową, no i tutaj oczywiście system K E R S, system K E R S do końca, żeby go wykorzystać, ponieważ e, da, ta dawka K E R S-u zwiększa się po każdym okrążeniu, oczywiście uzupełnia się ten cały zbiorniczek, cała bateria K E R S-u.
Zjedź podczas tego okrążenia, zjedź do boksu podczas tego okrążenia.
Tak więc, tak więc możemy spokojnie go wykorzystać. Siódme okrążenie wyścigu i wyścig jak na razie bardzo ciekawy i nie spodziewałem się, że po Grand Prix, po Grand Prix właśnie we, tutaj Węgier będzie, będzie tak ciekawie, że, że te sytuacje będą po prostu fantastyczne i te, te zawody będą odbywały się w bardzo ciekawy sposób, a i tutaj za szeroko. Ten zakręt lewy jest naprawdę bardzo ciężkim zakrętem i tutaj naprawdę trzeba piekielnie uważać. Trzeba piekielnie uważać na ten zakręt. Tutaj jest ta szykana, no i ona także jest bardzo niebezpieczna. Te, te szykany są takie masywne, takie grube i takie, jakby to powiedzieć, mięsiste. E, dlatego mm, trzeba bardzo uważać i nie można na te szykany najeżdżać. Broń Boże, nie najeżdżajcie na nie, a kiedy pada deszcz, to już w ogóle unikajcie ich jak ognia. E, siódme okrążenie wyścigu, no i zjedziemy, czyli postój w boksach e, czeka nas już dosłownie za kilkaset metrów, tak więc tutaj trzeci sektor spokojnie sobie myślę przejedziemy i nie powinno być większych problemów. Jak widzicie, pro, promienie słońca pięknie oświetlają ten bolid i on po prostu błyszczy, błyszczy naprawdę bardzo i, i fajnie to wygląda, fajnie to wszystko się komponuje.
Bolid z tyłu ma za ciebie mniej niż sekundę. Uważaj, bo może wykorzystać D R S przy próbie wyprzedzania.
Jeżeli chodzi o skórkę samochodu, to te napisy, naklejki jest wzięte z toru, kiedy to McLaren miał w U S A. Tak więc zobaczymy, jaki to jest pit stop. Czy dobry? trzy i siedem dziesiątych sekundy, całkiem nieźle.
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj teraz.
Całkiem, całkiem nieźle. Zobaczymy, na której pozycji wyjedziemy.
Przy wyjeździe z boksu jest mały korek. Uważaj, kiedy będziesz wracać na tor.
Pozycja piętnasta, pozycja piętnasta, ale tam Grosjean jest bardzo blisko. Grosjean bok w bok z Grosjeanem.
Nie możesz już jechać do boksu, więc dbaj o opony.
No i tam Grosjean jednak, jednak nie, jednak musiał odpuścić. Więc tutaj... Yy, musiał odpuścić, no i cóż, yy, bardzo dobrze się stało, że, że Grosjean jest za nami, jednak tutaj nie będzie nam jakoś bardzo przeszkadzał, no ale on ma szybsze opony, yy, tak więc myślę, że, że będzie starał się, yy, że będzie starał się nas wyprzedzić.
Bolid przed tobą jedzie na oponach opcjonalnych. Możemy mieć problemy ze zmniejszeniem straty podczas tej zmiany.
Tutaj delikatnie za szeroko, ciut za szeroko, ale myślę, że takie błędy yy, nie będą tutaj miały dużego znaczenia. Yy, tutaj już widzimy, że Sebastian Vettel wjeżdża do sektora trzeciego, sektor trzeci, który już jest blisko alei serwisowej. Mam nadzieję, że oni go tam delikatnie przyblokują. Tutaj widzimy, że Grosjean jest naprawdę bardzo blisko, bardzo blisko jest Romain Grosjean, no i on tutaj na pewno nie odpuści, on będzie atakował, będzie atakował niesamowicie, żeby tylko nas wyprzedzić, żeby tylko być w stanie yy, przedostać się wyżej.
Uważamy, że bolid za tobą jedzie na pełnych obrotach. Próbuje zmniejszyć stratę.
On chyba w alei serwisowej był, jeżeli się nie mylę, ale będzie zjeżdżał pewnie jeszcze raz. Na początku wyścigu, kiedy tam doznał e, właśnie kontaktu z innym samochodem, chyba to było wtedy ze mną, czy z kimś innym, To właśnie zjechał do alei serwisowej, no i wymienił opony i chyba przednie skrzydło, jeżeli się oczywiście nie mylę, dlatego jest tak daleko.
Uważaj na samochód z tyłu. Ma do ciebie mniej niż sekundę i wykorzysta D R S, aby cię wyprzedzić.
Zobaczymy, na którym miejscu wyjdziemy. Duża dawka systemu K E R S, no i będziemy tutaj próbować wyprzedzić Sebastiana Vettela. Vettel zaczyna tutaj wyjeżdżać i wyjeżdża Sebastian Vettel, jednak Vettel jest przed nami. Grosjean jest bardzo blisko, agresywnie tutaj Romain Grosjean opóźniam delikatnie hamowanie. Tu widzimy Raikkonena, przepraszam, Grosjeana i Vettela. Vettel, Grosjean tutaj nas zaatakował, zaatakował, no i niestety Grosjean jest przed nami. On nie zjeżdżał jeszcze do alei serwisowej, oczywiście jeżeli zjeżdża, to zjedzie drugi raz. Chociaż ma opony te szybsze, więc no może on nie zjeżdżał do alei serwisowej jednak. No i tutaj myślę, że Grosjean także będzie mm, zjeżdżał na tym okrążeniu. Sebastian Vettel niestety jest przed nami. My jesteśmy na pozycji teraz dziewiątej. E, fajnie by było, gdyby tutaj Grosjean e, powalczył z, z Sebastianem Vettelem, mogłoby dojść do jakiegoś kontaktu i my moglibyśmy wykorzystać tą sytuację. Tutaj ta szykana, bardzo ciężka szykana i tutaj delikatny błąd, ciut za szeroko, no i zbieram trawę na to prawe koło, co jest, nie jest dobrym rozwiązaniem na tak krętym torze, na torze, którym są bardzo szybkie zakręty i, te, i oczywiście te szykany, no i te tarki są naprawdę bardzo śliskie, tak więc no cóż, trzeba na te tarki uważać. Dużo, dużo zyskujemy. Oczywiście jest to spowodowane tym, że wjechaliśmy do alei serwisowej, tam widzimy walka, walka Grosjeana. Grosjean, proszę cię, nie zjeżdżaj, nie zjeżdżaj, walcz z Sebastianem Vettelem, ale jednak, jednak Grosjean zjeżdża, no niestety, niestety tak to wygląda, musimy się z tym pogodzić, no i jedziemy dalej, jedziemy dalej, jest D R S, jest D R S, tak więc tutaj system D R S, system K E R S, no i będziemy w stanie wyprzedzić Sebastiana Vettela, czy nie? Dojeżdżamy do niego, ale jednak nie, nie da rady tutaj, nie ma szans, tak więc Sebastian Vettel jest przed nami, on myślę tutaj już będzie jechał bardzo szybko. No i cóż, chyba sobie jednak z nim nie poradzimy, tak więc musimy tutaj się pogodzić z tą sytuacją, no i po prostu cisnąć jak tylko się da. Mamy bardzo szybki bolid, no i to trzeba przyznać, bardzo dobrze się tym bolidem jeździ, więc myślę, że tutaj spokojnie możemy walczyć z Vettelem, ale trzeba się postarać. Sebastian Vettel jest bardzo blisko, tutaj dobrze przejechać ten zakręt, no i jest Sebastian bardzo blisko, piekielnie blisko jest Sebastian Vettel, dobrze ten prawy zakręt przejechać, dużo gazu, dużo gazu, nie odpuszczać, Sebastian Vettel jest bardzo blisko, no i tutaj ta szykana, ta szykana i tutaj błąd, błąd, be, błąd Berta, niestety, niestety Bert tutaj popełnia błąd i Sebastian Vettel, e, Sebastian Vettel oddala się, oddala się na około sekunda, albo nawet więcej, a i kolejny błąd, więc tutaj Sebastian Vettel no jednak się nie uda. No niestety, ale Button jest bardzo blisko i Button będzie atakował. Tam Button delikatny błąd popełnił, no i tutaj myślę, że Jenson Button także będzie, e, będzie próbował e, podwyższyć swoją lokatę, przynajmniej o jedną, czyli wygrać ze mną. E, no ale na pewno my nie odpuścimy, na pewno będziemy starać się jechać jak najszybciej. E, standardowa mieszanka paliwa, nie będę tutaj przesadzał, nie chcę też tej pozycji drugiej stracić, chociaż naprawdę jeszcze jest osiem okrążeń, pełnych osiem okrążeń do mety. No i trzeba, trzeba uważać, Button jest bardzo blisko, Button będzie atakował, Button od lewej strony jednak nie.
Utrzymujemy tempo wyścigu przed D R S-a.
Jednak odpuści tutaj Jenson Button. Sebastian Vettel, najlepszy czas okrążenia jeden dwadzieścia trzy sto dwadzieścia, ja mam jeden dwadzieścia cztery, więc o sekundę, o sekundę jest tylko szybszy. No i, a i tutaj błąd, błąd za szeroko. No i właśnie jak wiecie, jak widzicie, może nawet tak to określę, w poprzednich ogólnie sezonach, kiedy jeździłem jeszcze nie aż tak dobrze, to były takie właśnie sytuacje, że, że nie doganiałem w ogóle tej stawki, ale teraz, kiedy naprawdę można, można powiedzieć, nauczyłem się jeździć jeszcze lepiej niż jeździłem na samym początku, jeżdżę po prostu w tą formułę bardzo dużo, no i dzięki temu te umiejętności się poprawiają.
Uważamy, że bolid za tobą jedzie na pełnych obrotach. Próbuje zmniejszyć stratę.
Na trybie legendarnym, szczerze mówiąc, na klawiaturze nie jeździ się jakoś rewelacyjnie, a mogę walczyć z tymi zawodnikami, no ale jeżdżę wtedy na granicy przyczepności, na granicy i, i naprawdę te czasy po prostu są odzwierciedleniem tego, że, że jeżdżę jak tylko, jak tylko się da, jak tylko bolid na to pozwala, no i szybciej się po prostu nie da. Tam Jenson Button po prostu coś, nim, coś się stało, delikatnie musiało go zarzucić i on stracił. On stracił On stracił kilka, kilka sekund do mnie, tam no widzimy, że dwie przynajmniej sekundy. Tak więc, tak więc jest dobrze, jedziemy na tej długiej prostej, najdłuższej prostej. Tutaj zawodnicy używają systemu D R S. Sebastian Vettel, Sebastian Vettel tutaj bardzo dobry czas okrążenia, on bije te rekordy, więc, więc oddala się, oddala się systematycznie i naprawdę trzeba tutaj dużo włożyć energii w to, żeby, żeby tego zawodnika, żeby tego zawodnika po prostu wyprzedzić. jeden dwadzieścia dwa osiemset pięćdziesiąt sześć Maldonado, bardzo dobry czas, bardzo dobrze Wenezuelczyk, więc, mm, więc tutaj Maldonado całkiem, całkiem nieźle. Nie wiem, na której pozycji się teraz znajduje, ale czas ma bardzo dobry. Wenezuelczyk ogólnie w Grand Prix Australii pojechał kiepsko, no i wypadł z toru, no i niestety, niestety Williams nie radzi sobie jak na razie jakoś dobrze. Tak więc no niestety, liczyłem na ten team także jakoś i, i myślałem, że będzie lepiej, no ale niestety tak nie jest. Alonso jeden dwadzieścia dwa osiemset, tak więc Alonso poprawia czas okrążenia. No i Alonso w Grand Prix Australii, jak wiecie, i myślę, że każdy fan Formuły jeden wstał o siódmej rano i oglądał wyścig tak jak ja. Widział, że Fernando Alonso i Felipe Massa, no Ferrari błyszczy, Ferrari jest po prostu niesamowite. I ja liczę, liczę naprawdę z całego serca, żeby tylko Alonso, żeby tylko Alonso i Felipe Massa w tych wyścigach Formuły jeden radzili sobie całkiem, całkiem dobrze w sezonie dwa tysiące trzynaście. Button na pozycji trzeciej, więc Button myślę, że tutaj będzie atakował. No i Rosberg na pozycji czwartej. Czwarta pozycja Nico Rosberga. Całkiem dobrze Mercedes sobie w tym wyścigu radzi. E, szczerze mówiąc, nie spodziewałem się aż tak e, dobrej pozycji Mercedesa. Schumacher jest gdzieś koło dziesiątki, tak więc także całkiem, całkiem nieźle. Grosjean na, jest na pozycji odległej, jest to pozycja gdzieś około dwudziestej, więc dosyć daleko. Grosjean jeden dwadzieścia dwa, tutaj świeże opony dają o sobie znać, najlepszy czas okrążenia, więc Grosjean całkiem, całkiem dobrze. On tutaj będzie odrabiał i na pewno będzie starał się jechać jak najszybciej i jak najlepiej. No ale tutaj nie wróżę mu nic dobrego, żadnych punktów myślę nie zdobędzie, no chyba że będzie jakiś karambol. Jeden zawodnik odpadł z wyścigu i prawdopodobnie jest to Kimi Raikkonen, dwudziestu trzech zawodników w stawce, więc tutaj mm, dosyć wyścig taki mm, bezpieczny. trzynaste okrążenie wyścigu o Grand Prix Węgier, tak więc tutaj widzicie, że niespodzianek jak na razie nie ma większych i, i Raikkonen tylko, e, Raikkonen tylko e, odpadł z wyścigu, tak więc e, no dosyć dużo zawodników na torze jeszcze jest. E, zobaczymy, czy ktoś jeszcze będzie zjeżdżał do alei serwisowej, czy tutaj ci zawodnicy e, będą jeszcze do tej alei serwisowej zjeżdżać e, i czy tutaj system D R S użyje Jenson Button. Chyba jednak nie powinien, chyba jednak ta strata jest duża i tutaj myślę, że Jenson Button nie będzie w stanie mnie wyprzedzić. Tak jest, nie, jednak, jednak mu się nie uda, więc tutaj Sebastian Vettel, kolejny znakomity czas. Sebastian Vettel radzi sobie po prostu znakomicie, jeden dwadzieścia dwa. Myślę, że ta granica zostanie, zostanie po prostu przerwana już niedługo. Jeszcze cztery pełne okrążenia do mety, tak więc tych okrążeń jest jeszcze dosyć dużo i tutaj naprawdę dużo, dużo może się jeszcze dziać. Zobaczymy, jak Jenson Button będzie tutaj, będzie tutaj jechał w tym wyścigu, czy on będzie w stanie nas wyprzedzić, czy użyje systemu D R S na tej długiej prostej. Myślę, że Jenson Button tutaj na pewno, na pewno będzie się starał tą pozycję, tą pozycję odzyskać. jeden dwadzieścia trzy pięćset siedemdziesiąt trzy to jest nasz czas, tak więc czas całkiem dobry. Myślę, że tym, tym bolidem naprawdę można pojechać jeszcze szybciej, ale, no ale niestety takie są realia wyścigów Formuły jeden i trzeba czasem bronić swoją pozycję, czasem trzeba odpuścić, żeby nie wpaść w poślizgi. Właśnie tego są konsekwencje i takie czasy niestety po prostu mogą nie zostać poprawione. Tam Jenson Button, tam Jenson Button popełnia delikatny błąd, i tutaj tak samo popełniam błąd, ciut za szeroko wyjeżdżam, tutaj kolejny uślizg samochodu, no i oni będą bardzo blisko, oni będą bardzo blisko zawodnika teamu McLaren, tak więc trzeba naprawdę bardzo uważać. Duża, duża dawka systemu K E R S, piętnaste okrążenie jest rozpoczęte, tak więc jeszcze trzy pełne okrążenia do mety. No i myślę, że tutaj naprawdę będzie działo się jeszcze bardzo dużo. Jenson Button jest bardzo blisko. Jenson Button tutaj będzie na pewno atakował, będzie atakował i on nie odpuści. Druga pozycja dla Jensona Buttona byłaby pozycją fantastyczną. On dawno nie zdobył jakichś większych punktów, więc tutaj na pewno będzie walczył. Będzie walczył o pozycję drugą, ale czy dwa McLareny będą na pozycji drugiej i trzeciej, to się przekonamy dopiero za kilka okrążeń. Tutaj naprawdę jeszcze bardzo dużo rzeczy może się stać. Bardzo le-, bardzo szybki lewy zakręt i tutaj naprawdę trzeba uważać. piętnaste okrążenie wyścigu, tak więc tutaj dosyć ten, ten, ten tor szybko się przejeżdża, ale, ale jednak trzeba uważać. Trzeba uważać, bo niektóre zakręty są naprawdę bardzo, bardzo e, groźne. E, Bert na pozycji drugiej, no i tutaj Button na pozycji trzeciej, Vettel na pozycji pierwszej. Tu jak na razie nic się nie zmienia. Sebastian Vettel, czyli Niemiec teamu Red Bull Racing, podąża do mety i myślę, że on tutaj żadnego błędu, głupiego błędu nie popełni, no chyba że jakiś maruder mu tutaj przeszkodzi i że on będzie po prostu starał się nie popełnić tutaj żadnych błędów. Button na pozycji trzeciej, no i jak widzicie, to wszystko tutaj idzie w dobrym kierunku. Dwa McLareny na pozycji drugiej i trzeciej, tak więc jest bardzo dobrze i tutaj tą pozycję myślę, że, że możemy śmiało, śmiało utrzymać. Vettel najszybsze okrążenie jeden dwadzieścia dwa pięćset trzydzieści siedem, bardzo dobrze, jest Button za nami, ale jednak tutaj Button nas nie wyprzedzi. No i tutaj dobrze wjechać w ten prawy zakręt, bardzo, bardzo szybki prawy zakręt. A i tutaj Button popełnia delikatny błąd, uślizg samochodu, no i tam Rosberg, Rosberg walczy z Buttonem. Button czy Rosberg, za chwileczkę się przekonamy. Tutaj bardzo szybki lewy zakręt, ten bolid jest dosyć stabilny, ale także w niektórych sytuacjach potrafi, potrafi nim zarzucić. Duża przewaga moja nad Jensonem Buttonem, no i tutaj Jenson Button po prostu delikatnie odpuścił. Oczywiście spowodowane jest to tym błędem, który popełnił, więc tutaj Jenson Button traci po prostu kolejne cenne sekundy, chociaż dojeżdża bardzo szybko. No i tutaj naprawdę trzeba uważać, trzeba uważać na tego kierowcę, ponieważ on jest naprawdę bardzo groźny, tak więc trzymamy jak na razie się optymalnego toru jazdy. Druga pozycja, tak więc jest osiemnaście punktów i myślę, że ta pozycja spokojnie starczyłaby mi na koniec, na koniec tego wyścigu. Poprawiamy swoje czasy okrążeń, więc te czasy idą, idą w dobrą stronę, w dobrym kierunku. O pół sekundy te czasy zostają poprawione, tak więc widzicie, że coraz mniej. A i tutaj błąd, błąd popełniam. No i tutaj Jenson Button mnie wyprzedza, Jenson Button mnie wyprzedza, no i system K E R S, system K E R S w użyciu i zobaczymy, czy będzie w użyciu także system D R S. Myślę, że tutaj spokojnie możemy D R S użyć. Jest system D R S, no i bardzo duża prędkość, tak więc bez żadnych problemów dojeżdżamy do Jensona Buttona. Także system K E R S w użyciu, no i czy wyprzedzimy Jensona Buttona, zawodnika teamu McLaren? Jest, jest, jest tutaj Jenson Button, tak więc chwyciliśmy tego zawodnika, no i odzyskujemy tą pozycję fantastyczną, drugą pozycję, Sebastian Vettel na pozycji drugiej, no i myślę, że tutaj naprawdę nic już nie powinno się stać, chociaż tu jest za szeroko, za szeroko, popełniam błędy, błąd za błędem, no i myślę, że druga pozycja jest do osiągnięcia. Rosberg jest na pozycji trzeciej, więc tutaj stracił, stracił ten Jenson Button, niewinny, bezbronny Jenson Button stracił pozycję trzecią na rzecz Nico Rosberga, zawodnika teamu Mercedesa. Tak więc myślę, że tutaj naprawdę jest bardzo, bardzo ciekawy wyścig, bardzo interesujący i, i warto obejrzeć go całego. Tak więc cóż, tu dużo mówić, wracajmy do wyścigu. Vettel jest na pozycji pierwszej, no i tutaj Sebastian Vettel będzie odrabiał straty. On do nas ma stratę około dwudziestu punktów, czy tam trzydziestu, nie pamiętam dokładnie, ile tam było w tej, Całej klasyfikacji kierowców. E, oczywiście tabela Mistrzostw Świata jest bardzo, bardzo zaciekła i tutaj e, naprawdę ci zawodnicy e, są bardzo blisko siebie. Te punkty są, e, można powiedzieć, na granicy, tak więc e, Sebastian Vettel będzie odrabiał, będzie odrabiał przez, przez ten cały czas.
Musisz zwiększyć dystans. Bolid z tyłu ma do ciebie tylko sekundę i zaraz wykorzysta D R S.
dwadzieścia pięć punktów, tak więc myślę, że tutaj Sebastian Vettel powinien, mm, powinien odrobić kilkanaście punktów, a będzie to punktów dokładnie siedem, więc więc musimy się liczyć z Sebastianem Vettelem do końca sezonu. A i tutaj jest Rosberg bardzo blisko, ale jednak Rosberg mnie nie wyprzedzi, jednak tutaj Rosberg nie będzie próbował nawet mnie wyprzedzić. Myślę, że spokojnie powinniśmy sobie z Rosbergiem poradzić, no i powinniśmy sobie dać radę z tym zawodnikiem. McLaren, jeżeli chodzi o prędkość, jest bardzo szybki na tych prostych i naprawdę jest bardzo ciężko tych zawodników wyprzedzić, chociaż z Jensonem Buttonem poradziliśmy sobie całkiem nieźle. szesnaście sekund straty do Sebastiana Vettela, więc widzicie, że po prostu no piekielnie szybko odjechał Sebastian Vettel. Nie byłem w stanie już utrzymać tej pozycji, broniłem swoich pozycji przed innymi zawodnikami, chociaż te dwa, trzy okrążenia po wyjeździe z alei serwisowej byłem naprawdę bardzo blisko Niemca i mogłem powalczyć, mogłem powalczyć, ale po prostu serce mi kazało walczyć, a rozum jednak mówił, żebym, żebym przystopował i żebym jednak głupot tutaj nie robił. Tam błąd popełnia Rosberg, no i jednak chyba tutaj Rosberg mnie już nie wyprzedzi, jednak od, zdobędę drugą pozycję, drugą fantastyczną pozycję, która da mi e, oczywiście dobre punkty, no i utrzymanie pozycji, utrzymanie pozycji w pierwszej pozycji w Mistrzostwach Świata, tak więc to będzie naprawdę bardzo dobry rezultat, no i pierwszy wyścig w McLarenie, druga pozycja jeszcze na tak ciężkim torze, fantastyczny wynik, tak więc kończymy, no i jest druga pozycja, niestety cel nieosiągnięty, ten kask wygląda po prostu paskudnie, zmienię go jak najszybciej się da, ale jak na razie musimy się z nim pomęczyć. Nie ukończyłem celu, ale druga pozycja jest pozycją bardzo, bardzo dobrą i myślę, że naprawdę tutaj nic więcej się da, dało nie zrobić.
Drugie miejsce, znakomita jazda, znakomita.
Tak więc osiemnaście punktów, no i zobaczymy jeszcze, kto nie dojechał do mety. Kimi Raikkonen. Kimi Raikkonen nie dojechał do mety, więc tutaj Kimi Raikkonen dosyć, dosyć kiepsko.
Jesteś na pierwszym miejscu w klasyfikacji kierowców.
Ja jestem na pozycji drugiej, Vettel drugi, pierwszej, Vettel na pozycji drugiej, no i Kimi Raikkonen na pozycji trzeciej, Jenson Button na pozycji jedenastej. Więc tutaj widzicie, że jest dosyć, dosyć ciekawie i dosyć zaciekle będzie to wszystko wyglądało. czternaście tylko punktów traci Sebastian Vettel, Sebastian Vettel z teamu Red Bull Racing. No i tutaj celebracja oczywiście, uniesione ręce w geście triumfu. Sebastian Vettel także triumfuje, dwadzieścia pięć punktów dla tego zawodnika. Nico Rosberg na pozycji trzeciej, więc Mercedesy całkiem, całkiem dobrze. No i ten kask, ten kask jest po prostu straszny, no ale będę musiał się jakoś z tym, z tym po prostu pogodzić. Tak więc dobrze, no co tutaj jeszcze dużo, dużo mówić. Nico Rosberg finiszuje przed kolegą zespołu, no i oczywiście Wishmart, zachwycony Bert na podium, więc bardzo, do-, bardzo dobrze. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Formułę jeden dwa tysiące dwanaście Tryb Kariery. Trzymajcie się ciepło. Hej!